Elowina, to ja, Spike, a to Leon i Krasnoludek i niebieski miś, siema, Elowina. Siemano, dajcie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem, a to, to są króliki. Cześć! Elowina, siemandero oraz kurczaczek, kurczaczek o się, o, o. Siemano widzowie, dajcie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem i patrzcie. Ile jajek tutaj mamy, jajka też mamy. Oraz jest kolejny królik. Siemano, dajcie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem. A to też Golden zabierz. Siemaneczko. Witajcie, to ja, Golden, a to Oliwier. Siemano, siemano. A to Bartłomiej. Siema, a to Bronisław. <laughs> Siema, a to Max, siema. Dajcie łapki w górę i, i suba z dzwoneczkiem, a my się widzimy odcinkiem. To my się widzimy. Tu my się widzimy z gangiem świeżaków. I pamiętajcie, jak skończymy sezon ósmy, to już będziemy wymieniać nową serię z gangu świeżaków. Na kanale Bonnie G G oraz jeszcze Red z nami jest. Noelowina. To my się widzimy odcinkiem. Wszystkiego najlepszego, Julka! Dziękuję, dziękuję! Jaki ładny tort mamy! Dziękuję dla was, dziękuję! No nie ma za co. No proszę bardzo. Proszę bardzo, masz tort. Jej, mamy start, no to śpiewamy. Uwaga! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Julka, jest! Okej, jemy tort. Niam, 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 niam. Jak super, idziemy jeść, to okej. Chodź, Oculus Mike. Okej, już idę. Okej, no to fajnie. No to idziemy jeść, idziemy? Jak fajnie, idziemy. Siedem godzin później. Ale jak pojedliśmy, dokładnie, Dyzio. Dokładnie. Prawda, Oculus Mike? Tak. Prawda, Paweł? Tak. Szkoda, że Kamila nie było z nami, bo Kamil e, pojechał do... Pojechał blisko do, do Kłodzka, pojechał coś wziąć, bo zamówił coś przez internet. No tak, wszystkiego najlepszego. Dla ciebie, no dziękuję. Lubię cię, Tyzio, ja ciebie też. No okej. Okej, okej, jak fajne te urodziny twoje były. Fajne twoje urodziny były. Julka, jakie fajne.
Jak fajnie były i zjedliśmy tyle tortów, a zjedliśmy tort. Mmm, jak smaczne. Naprawdę, prawda, Bartosz? No oczywiście. Okej. Ale już mam przy sobie moc. Już udało mi się moc załadować. Sabina mnie nauczyła, jak muszę trenować, bo ja nie wiem, czy ja dobrze zapamiętam, co we Warszawie się nastąpiło. Au, au! Fajnie, no to jak fajnie. No okej. Okej. No okej. Okej. No okej. No dobra, skończyły dzisiaj urodziny. Okej. Okej. Dobra, Miłosz, co my będziemy robić? Jest co? Nie wiem. E, mam pomysł. Jaki? Nie wiem, może pogramy Brula? No to gramy Brula. A my sobie pójdziemy. Tylko musimy... A my idziemy posprzątać. O, dobra? Dobra, okej. Przeminiłem Poznań i teraz przybliżam się do Warszawy. Wiśnia... Dobrze. Będę! Będę wrogiem! Zniszczę wszystko! I będzie na wszystko koniec! Ja, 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 ja. Wszystko idzie do przodu! Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i dużo, i dużo łapek w górę i subika dzwoneczkiem, pamiętajcie, tak, tak, tak. Widzimy się na następnym odcinku. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.